A ja co? Ledwo wydolę. Kto ja jestem? Cienki Bolek.
O, cienki Bolek.
Chciałbym żyć.
Jakby mieli dwa wozy węgla na plecach. My kurwa, nie jesteśmy przygotowani. Jedną jedenastką gramy, by pan przyszedł i przyjdźcie na trening, zobaczcie, by się zobaczyli, co trenujemy, to trzeba wszystko powiedzieć. My trenujemy, kurwa, szkoda gadać, kurwa, co my trenujemy, nie? To jest niemożliwe, nie? Żadnej dynamiki, żadnej szybkości, nic nie robimy, tylko kurwa jakieś dziwne nachodzonego, jakieś gry, kurwa, to jest skandal. A później tak gra, gramy, kurwa. Ja z Stopą gramy na defensywnych, przecież my nie jesteśmy kreatywni zawodnicy. My jesteśmy obrońcami, taka jest prawda. My mamy kurwa rozgrywać w tym Jastrzębiu. Od tego jest Wieczorek, ktoś inny, taka jest prawda. No, no to trzeba to powiedzieć, no ale no i co? Przegraliśmy jeden zero, ktoś tam powiedział, że ktoś, ktoś się ułożył. Kurwa. Jak ja bym wiedział, że ktoś się ułożył, to mu łeb urwę. Kurwa. Taka jest sprawa, dziękuję.
Ale dostaliście też dzisiaj bardzo dobrą wiadomość, mianowicie taką, że Widzew przegrał z Zagłębiem.
Wie pan co, powiem szczerze, nie obchodzi mnie, z kim Widzew przegrał.
Nie, ale to wam robi lepszą sytuację.
To zgadza się, my się musimy patrzeć na siebie. Yy, grając tak dalej nie utrzymamy się. Yy, musimy się, nie wiem, może ktoś kopa w dupę powinien dostać, albo w ryja, za przeproszeniem. To wtedy może się obudzimy i zdobędziemy jakieś punkty, które dadzą nam utrzymanie, bo pomału, yy, przepraszam, że się wyrażę, wkurwia to.
No i no, może trochę za, za mocne słowa, oglądają nas młodzi widzowie, wiem, że jest pan zdenerwowany.
No, przepraszam bardzo, ale naprawdę jest to nasz siódmy mecz, jest frustracja i my naprawdę chcemy, no ja nie wiem.
Jedna rzecz.
No, Piotr jest bardzo zdenerwowany. Na początek no, mogłabym ci pogratulować jednej pewnie z piękniejszych bramek w karierze, tyle że bramki nieuznanej.
Yy, znaczy ja nie wiem, czy była bramka. Zdenerwowany jestem, ale nie postawą nawet drużyny, tylko tym, że gramy z bardzo dobrą drużyną Wisły. Oczywiście gratuluję im świetnej postawy, ale sędzia im nie musi pomagać. Yy, on jest dzisiaj chyba pierwszoplanową postacią. Piłkarze Wisły się ślizgają, on widzi jakieś faule. Ja nie wiem, co ja mam z rękami robić, a następny raz sobie gdzieś tam wsadzę. Mam nadzieję, że ten pan... No, no ja za to, że chyba miałem sobie ręce gdzieś tam wsadzić.
Za co była ta żółta kartka twoja?
Nie będę mówił, przepraszam, bo mokry jestem gdzie, ale... Ale no nie może tak być, że sędzia faule z kapelusza gwizdże. Zresztą pan nie powinien sędziować. No, przepraszam bardzo, ale to są mecze na najwyższym poziomie. My naprawdę jesteśmy zdenerwowani, chcemy grać czysto fair, a sędzia nie musi pomagać w takich widowiskach. Mam nadzieję, że obserwator nie da mu najwyższej noty. Ja bym nie chciał już widzieć tego pana grając przeciwko sobie, bo może, mu, może się mu na przykład... Nie no, nic mu się nie może stać oczywiście, bo to jest sędzia. Ale jestem zdenerwowany.
Piotrek, my to będziemy... Musisz uspokoić emocje i wy wszyscy.
Ja już nie mogę grać, bo mnie boli, ale dlatego chciałem wyrazić to w przerwie, że nie trzeba im pomagać.
Już będziesz... My to będziemy wszystko...
Oni grają naprawdę dobrze w piłkę, nie muszą być karne, nie muszą być wymyślane wolne, nie trzeba machać nie wiadomo jak rękami. Mam nadzieję, że zobaczycie w powtórkach w Kanal Plus i pan Ryszka nie będzie tak Yy, stronniczo mówił, że ci sędziowie to są tacy dobrzy, bo rzeczywiście się mylą, ale to są tylko ludzie, można się pomylić raz, dwa, ale nie osiem, przepraszam bardzo.
Piotrek szczery do bólu. Ja mówię, powtarzam, musicie uspokoić emocje. Ty mówisz, że na drugą połowę już raczej nie wyjdziesz. Czy może tam cię naprawią w szatni?
Znaczy, trochę mi nerw pękł, ja się nie boję grać na pewno, ale chyba nie dotrwam do końca. Przy takim sędziowaniu to będę musiał niechcący go chyba potraktować brzydko jakoś z wodniczka. <laughs> Może kamera nie będzie widzieć.
Zobaczymy, dziękuję ci uprzejmie kolejny wywiad.
Nie oszczędzajcie go panowie w telewizji, bo jest naprawdę do dupy ten sędzia.
Działo z Górnikiem, że nie mógł ostatnio wygrać?
No myślę, że mieliśmy źle pasy, po prostu nam nie wychodziło i tyle, ale dobrze, że, że to jest poza nami.
Co się stanie z tym kogutem?
E, będę go zjadł. Myślę, że go sam gotuję, tak po afrykańsku i będę go, będę go zjadł.
Mi się wydaje, że wiesz, to był taki odruch, on go kurwa kopał z trzy razy, nie? I on kurwa, wiesz, odruchowo machnął ręką, trafił go, kurwa, wiesz, ten przeaktorzył. A powiedz mi, bramka była, ręka była, co? No. Aha. <laughs> To przepraszam państwa. <laughs> Wiem, że nie.
Marcin, ty jesteś załamany. Pewnie dostanie ci się bura w szatni od trenera Smudy. Wiesz za co?
Nie, nie wiem.
W momencie, kiedy padała druga bramka dla Wisły, ty miałeś problemy ze spodenkami i trener Smuda krzyczał wtedy straszliwie, co mecz to on ma problemy ze spodenkami.
Nie co mecz co ja mam, tylko co, co mecz to mamy. W ogóle kompletnie, yy, konkretnie problemy ze spodenkami, cały czas pękają sznurki. No i to był konkretny, że biegałem tam dwie minuty, cały czas mi spodenki spadały, nie byłem w stanie dalej kontynuować grę, musiałem jedną ręką trzymać spodenki, co było bez sensu.
Piotr Ćwielong. Piotrek, dziękujemy za ten strzał, przynajmniej mamy co wyciąć do skrótu. Nie tak to miało wyglądać w tej pierwszej połowie.
No nie tak, jest ciężko. Jest niedziela, siedemnasta. E, pogoda też nie dopisuje e, do, do grania w piłkę. E, no co tu mogę więcej powiedzieć? E, ciężko nam jakąś sytuację taką klarowną sobie e, tutaj wytworzyć.
Grzegorz Skwara, właściwie co można powiedzieć po tym meczu? Prowadzicie, kontrolujecie wszystko, dwa do jednego prowadzicie i raptem dwa strzały niespodziewane i przegrywacie pierwszą ligę.
Zgadza się, no jesteśmy dziadami, no. Niech pan zapyta bramkarza, niech pan zapyta Foszmacieka, niech pan zapyta tych innych, kurwa, naszych chłopaków, co kurwa zrobili. Co kurwa, jak jedziemy, żeby podać, nie, pan nie chce mi się, bo jestem tak zdenerwowany, że po prostu mnie rozsadza. I nie mogę powstrzymać emocji, ale takie kurwa zagrania, jak my prezentujemy, to się nie mieści w pale, żeby kurwa... I nie, ta liga nam się nie należała po tym, co dzisiaj tutaj było. I brawo dla Gorzowa.
Gorzów zasłużenie awansował, czy to wy straciliście?
Zasłużenie, proszę pana, bo my nie umiemy grać w piłkę. No zasłużenie, no nam się nie należy drugie miejsce. My jesteśmy beznadziejni, kurwa. I tylko tyle mam do powiedzenia. Dziękuję bardzo.
Jest sędzia główny dzisiejszego meczu. Jeśli dziś piątek, to Marcin Szulc wyciąga czerwoną kartkę. Tak było przed tygodniem w Poznaniu, tak było dzisiaj. Zatem przypomnijmy, początek drugiej połowy, akcja lewym skrzydłem Bełchatowa. Pan nie odgwizdał przewinienia na zawodniku G K S-u Bełchatów. Następnie podszedł do pana, czy minął pan się z Mariuszem Ujkiem i co się, co się stało?
Użył słów powszechnie uważanych za obraźliwe, ty skurwysynu jebany.
La nuova maglia dell'Udinese.
So what do you expect from Udinese?
Uh, we will say uh, what time we will tell.
Uh, I'm sorry?
Uh, we will say uh, what time we will tell.
Ok, vediamo mm, cosa ci dice col tempo, vediamo cosa riuscirò a fare.
Eh sì, anche tu a cui si ispira.
Who is your role model, your favorite um, goalkeeper?
<laughs> My uh, idol is Artur Boruc, this player in Fiorentina.
Il mio idolo è... My idol is?
Beh, abbiamo capito, Boruc, eh, Boruc, giusto la pronuncia, no? Boruc che
Would you like to uh, be a player like Handanovic?
Mm, pff, uh, Handanovic is a very, very solid goalkeeper. Uh,
È un eh, portiere molto molto valido, molto molto bravo.
uh, this is very, very long, uh, and uh, uh, I uh, have occasion uh, uh, to fa face to face in the training.
Uh, you
The, the, the say, uh, the say face to face in the training, uh, the, the stadium de Udinese.
è bravo, è bravo nelle uscite, questo l'ho capito anch'io.
say something about your career.
Uh, I played in Lechia Gdańsk.
Uh, ho giocato al Lechia Gdańsk
Lechia Danzica.
Uh, I have already uh, in the national team under twenty-one.
e ho giocato anche per eh, il- la squadra nazionale sotto under ventuno.
Under ventuno, portiere eh, dell'Under ventuno, e naturalmente c'è il sogno di diventare un giorno il portiere della prima squadra della nazionale maggiore.
Uh, do you, do you dream about becoming um, the goalkeeper of your national team?
This under under twenty-one.
Mm-hmm.
Uh, uh,
Or the senior? This, yeah, or also the senior one.
senior, uh, um, of course we do. Um,
Certo, certo di sì.
this is this is my dream, very very dream.
È, è uno, è uno dei miei grandi sogni.
Eh beh, è il sogno di, di un portiere.
What do you think of Boruc?
<laughs> This is a very um, solid keeper.
È molto valido come portiere, molto bravo.
Uh, And I had uh, to imitate uh, what?
E- ed è, mm, eh, lo considero un modello da seguire.
Ah sì, un punto di, di riferimento di Udine, le tue aspettative e anche sulla, sulla città, perché no?
What do you expect from your experience here at uh, Udinese, and uh, what do you think of Udine City, the city?
See town, yes?
Yeah, the town.
Uh, I very well. Uh, this is town is very beautiful.
Um, Udine è una città molto molto bella. And uh, how about your experience here at Udinese team?
Experiences. Mm, uh, please me replay.
Um, uh, your experience as a goalkeeper here at Udinese.
Uh, goalkeeper Romo and uh, Brkic, yes?
Okay, so you, you talk with them, you, you have a relation with the other two goalkeepers.
Mm. Uh,
Uh, qua sto iniziando, cioè sto creando un legame, un rapporto con gli altri due mm, portieri del- dell'Udinese.
Appunto, com'è il, il tuo rapporto, che, che ne pensi anche di, sia di Brkic che eh, sia di Romo?
What do you think of Brkic and Romo?
Romo and uh, Brkic is <coughs> very, very solid keeper and uh,
Loro sono due portieri molto molto bravi,
uh, this large experience uh,
hanno tanta esperienza.
and now is uh, Essence de Casa.
Mm?
Essence de Casa. No? This, um, sorry.
Eh, very, um, c'è, c'è un...
Yeah, what do you think of Zielinski?
Is <clears throat> is a young, talented player.
È un giovane molto pieno di talenti, è molto bravo
It's your friends.
Yes, it's my friend.
ed è anche un, gran, un mio caro amico.
La piazza, ti chiedo l'obiettivo che può raggiungere l'Udinese.
Eh, l'obiettivo che può raggiungere. Uh, what do you expect from your experience here at Udinese? What's your goal? What's your um, main goal?
Mm. And this is a great club.
È, un- è una grande squadra
Uh, teaches uh, a lot here.
e mi sta insegnando molto.
Eh,
Okay, okay.
Spero di imparare tanto.
e della squadra, del gruppo, team, what's your expectative?
Um, what about your relation with the other uh, players?
Mm. Yes, uh,
Is it good?
Yes, uh, this re relations is very fantastic. Uh,
Eh, ho un rapporto fantastico con tutti gli altri giocatori.
Allora, ehm, Wojciech, io ti chiedo in conclusione di fare un saluto ai tifosi dell'Udinese, magari, ecco Carolina, anche in italiano, un messaggio in italiano, un saluto. La telecamera è quella?
Mm, sì, eh, Lu- um, he wants you to say hi to your Udinese fans.
uh, sono Wojciech Pawłowski, saluto tutti i eh, tifosi.
Co ja robię tu? Dwanaście ciężkich, szczerozłotych koron moją głowę zdobi.